Dzień pierwszy zakończony. Czas zacząć dzień drugi całej wycieczki. Czyli co? Podniosłem się, powoli się ubieram, szybka łazienka i zmykamy. Pauz zostało nam jeszcze 2 minuty, więc nie mamy za dużo czasu. A dlaczego tak się zbieram? Dlaczego szybka dziewiątka? Dlaczego wszystko takie jest napięte? Uff, Niemcy, Niemcy. Bardzo się obawiam tego korka, który tam może być. Oby to jakoś poszło. <clears throat> Mam nadzieję. A jak nie pójdzie, no to postoimy w korku. Tyry stoją na osobówkach. Dobrze, że mi się udało stanąć tutaj. Nie lubię stawać na osobówkach. Co prawda tu w Polsce nie spodziewam się jakichś dziwnych akcji, że jakbym stał na tych osobówkach, to nie wiem, przyjedzie nagle jakaś wielka służba i zrobi mi kuku. <clears throat> Ale to takie po prostu. O matko, tylko że ja nie wyjadę, bo tych busów się naustawiało. Zobaczcie sami. Niedobrze, niedobrze, będzie trzeba kręcić. To nic, jak będzie trzeba, to będzie trzeba, nie? Idę teraz na spacer, poczekam jeszcze minutkę, niech się tylko zrobi te... Pauza się wykręci do końca, to zrobię rozpoczęcie. Niech się trochę pomłotkuje ten samochód i będziemy lecieć, nie? No właśnie. I kawę trzeba wstawić. Tak, to jest dobry plan. Wyrzuty sumienia to jest to, co właśnie mnie teraz męczy. Poszedłem do pana z busa, już widzicie, nie ma go. Poszedłem do pana z busa i go poprosiłem, czy by nie mógł odjechać. Znaczy zapukałem w szybkę, a on wyglądał tak, jak ja po 3 dniach chlania wody. I mówię, słuchaj, mógłbyś cofnąć kawałeczek, tylko ja bym wyjechał. A on mówi, ja już jadę. I siadł i pojechał. Kurwa, przecież on się zabije po drodze. Oby nie, oby nie. Palimy, jedziemy. 7-8 minut stoję. Łazienka zrobiona, to widać, że ten taki piękny, umyty. No i jakoś się udało wyjechać. Jeszcze pasy, zapnij panie pasy. Już zapinam panie pasy. Już zapiąłem pasy. No jakoś udało się wyjechać, ale kurde, ciężko było. A jeszcze powiem wam, że tak jak troszeczkę posiedzę w domu, tak jak teraz, dopiero zaczynam, to muszę być 2 razy bardziej ostrożny. W tym wypadku na przykład dzisiaj, no tak wyjeżdżałem, nie najechałem na krawężnik oczywiście, udało się, ale tak ja musiałem trochę tak wyczuć ten gabaryt. Więc ostrożność, ostrożność przede wszystkim. Jakie plany są na dzisiaj? Na dzisiaj jest tak. Ruszyliśmy, do granicy mamy z 80 km, tak pi razy oko. Po drodze zajedziemy jeszcze na CPN-a, na PCN-a, dolejemy do pełna wachy, żeby się wszystko ładnie zgadzało. Pierwszy parking myślę, że gdzieś pod Hanowerem, koło godziny 8, tak pi razy oko, jakby się nie karkowało.
I jeżeli będzie fajnie szło, to potem na drugi raz dojedziemy do granicy między Niemcami a Holandią. Jeżeli będzie się korkowało, a istnieje taka możliwość, no to zrobimy sobie po drodze jeszcze jedną pauzę. No i będziemy szli na dychę, zobaczymy, dokąd dojdziemy, nie? Znaczy ja zobaczę, dokąd dojdę. Oby szło dobrze. Trzymajcie kciuki. Dzień dobry. Dzień do widzenia. Ach, ta moja piękna skrzynia. Zawsze robi chrup chrup, jak zmieniam biegi ostatnio. Niech postoi sobie na cicho, niech postoi sobie na młotkach, bo na młotkach musi stać. Jak ty tankujesz, to pamiętaj, że muszą być młotki. Przyjedzie pan i cię aresztuje i wsadzi do więzienia. I nie będzie przepraszam. Już cierpiał katusze co najmniej na 20 lat w areszcie. No tak, zapomniałem się, była szybka kawa, ale gdzie szybkie śniadanie? Szybkie śniadanie też być musi. A jak zrobić szybkie śniadanie? Pierw przede wszystkim na CPN trzeba ręce umyć, nie? To umyjmy ręce. Śniadanie przygotowane. 5 minut. Dziękuję. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. A tak naprawdę to mamy granicę między Polską a Niemcownią. Tak wygląda granica między Polską a Niemcownią, tak zwane Słowice. Będziemy zdziwiać, to bym wyprzedził towarzystwo, ale 40 na godzinę, jakieś remonty, już nie będę się wygłupiał.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
No i co, no i jak? Szło nam bardzo dobrze, niestety koreczek mamy już. Czyli tak jak przewidziałem. Niemcy muszą zrobić swoje, nie? A dwójka, kilometr 92, okolice Magdeburga.
No i wniosek jest prosty. Zostało 20 minut na 4,5, ale tutaj mamy burdę, tak, czy tam bordę. To zajeżdżam na bordę, robię jeszcze 30 minut, bo 15 wystałem sobie wcześniej. I będziemy szli na dychę, no. Nic nie poradzę, nie będę wyjeżdżał do końca, bo jeszcze mi parę minut zabraknie, będę musiał papier drukować, paragony, a tak to zjadę, zjem coś, będzie można jechać dalej. Wjeżdżamy na ten parking, nie będziemy się tu męczyć. Zrobi się ładną 45 i tyle. Taki gorąc, było tak upalno, słońce grzało, a teraz co? Mamy 17 stopni i deszcz pada. Niestety te ćmaki wszystkie po kolei to tak jadą, że szkoda gadać. Folgują, hamują, deszcz 80, a ciężko się jedzie. Ale już prawie wszystkich wyprzedziłem, jeszcze zostały dwa autka, osobówka jakaś widzę prowadzi. Wyprzedzimy i będziemy szli już jak wściekli. Także można będzie pojechać. Jadę sobie, jadę i jadę. Teraz Westfalijka, to musi powajchlować trochę biegami. A ta droga ciągle trwa. Mam już zrobioną jedną 45 i wyjechane 2,5 godziny już z drugiego cyklu. Więc właściwie to zaraz będę się rozglądał za jakimś parkingiem, bo mam 6,45 wyjechane. 6,45 to jest 7, 3,15 zostało jazdy. 3,15 jazdy zostało. No to już właściwie można powoli szukać parkingu. Te 3,15 to sobie jakoś tam dohasam, nie? Tylko że tak, no. Miałem na razie 3 korki, czyli plan wczorajszy już prawie zrealizowany. Jeszcze jeden teoretycznie. Oby nie, obym się mylił. Trzymajcie kciuki, żebym się mylił. Na razie realizacja wygląda tak, że pod górkę tutaj przede mną jakiś tyr puchnie. To niedobrze, jak tyr puchnie. Bo ja jestem pełny załadowany, 21 ton mam, to prawie pełny. Ja go dochodzę. Coś tu jest nie tak. Ale nic to, widzę tutaj parking i zaraz na niego zjedziemy. Bez żadnego wymyślania. Uuu, hamuj. To, żebym sobie znalazł miejsce, teraz kuźwa nie przejadę przy ten parking. Tak postawali pajace. A, bo tu coli mamy. Do kontroli. Tak stanęli, że szkoda gadać. Celniki. Dobra, zjeżdżam z tego parkingu, nie będę tu stawał na jakichś dziwnych zatoczkach. Zaraz będzie następny, jeszcze mam czas. Jedziemy dalej. A kto jest? Człowiek chce sobie stanąć, zrobić pauzę, to nie może, bo kontrolę sobie wymyślają. Oni sobie powinni te kontrole to robić do siebie, na podwórko zapraszać i wtedy robić kontrolę, a nie na parkingach. Moich parkingach. Dobra, zaraz się znajdzie następny jakiś parking. Jak zapowiedziałem, tak wyszło. Następny parking, pauza, garnuszek, rondelek właściwie. No i moja zupka. Będę ją jadł.
Czemu? Bo lubię. Trzeba coś przekąsić, żeby nie opaść sił. Chociaż obawiam się, że jak coś dobrze zjem, to właśnie z sił mogę opaść. Oby nie. Trzymajcie kciuki. Było tyle czasu na pauzie, a ja zamiast go jakoś dobrze spożytkować, to <laughs> zjadłem obiad. A dlaczego dobrze spożytkować? No bo winiety nie kupiłem, muszę jeszcze winietę się wziąć i kupić. Także praca. No i stoję na parkingu. Plan był taki, że dojadę sobie dzisiaj dobrze w Holandię, może nawet do Belgii dojadę. A finalnie na dychę dojechałem, nie wiem, który to jest kilometr 20, przed granicą między Belgią, między Holandią a Niemcami. Znaczy w Niemczech przed Holandią. No stąd też dojadę na 4,5 do portu. <laughs> Tylko jak to Niemcy, 4 korki to mało. Tak jak wczoraj mówiłem o 4 korkach, to było ich chyba z 5, albo może i więcej. No straciłem trochę czasu, no ale wiedziałem, że tak będzie. Miałem tego świadomość, dlatego tak wcześnie ruszyłem. A dzisiaj będzie jeszcze lepiej, bo stanąłem... Jeszcze nie stanąłem, o cholera. Muszę zgasić auto, przełączyć pauzę. Dobrze się zczaiłem. Dobra. Stanąłem na o 23, która to jest? 45 chyba, tak? Tak, o 14:45, więc 23:45 będę ruszał. Czyli będę ruszał jeszcze w nocy, a dzisiaj jest ciepło, więc nocka będzie znowu kiepska. Na razie trochę odpalone auto mam. Niech tu jeszcze schłodzi tą kabinę. I będę szedł się kładł spać. Będę się szedł kłaść spać. Pójdę spać. Ech, Polska język, trudna język. I co? I ruszamy w nocy, o północy. Także życzcie mi kolorowych snów. Na dzisiaj krótko, ale treściwie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.